Siemanko. Dzisiaj tak na szybko zrobimy sobie baner Gohana. Dzisiaj wyszedł. Lider dwieście procent Kamehameha. Więc by się przydał, nie? Zobaczmy, co tu jeszcze jest. No głównie chciałbym jego, ale tego mam chyba, tego też. Tu też. No reszta to tak. Mm. No i tego Broliego spróbujemy złapać. Fajnie by było wydać jak najmniej kamieni, bo ostatnio tak sypią tymi postaciami, że nigdy nie wiadomo, co zaraz będzie. Dobra, zrobimy sobie tak. Czy to coś da, czy to nic nie da, ale czemu nie? Oni mają stand-by wszyscy. Dobra, Zeno od razu i lecimy do Broliego. Są jakieś nowe... Aha, no są nowe animacje. No wow, super. Takiej elerki potrzebowaliśmy, nie? Trzeci gwarantowany jest. W sensie za zero. O, jest Whis. Jest Whis, to jest nadzieja. No to chyba nie za ciekawa animacja, nic nam to nie mówi. Whisa nie było. Jakoś nie wiem, czuję, że nic nie złapię z tych banerów. Ostatnio miałem takie szczęście, że praktycznie wszystko wpadało. Po jakichś trzech multi, więc czuję spadek formy. No ale zobaczymy. No. O! Niebieski to chyba gwarantowana, czy nie? Nie wiem, już nie pamiętam. Nie. Niebieski to lerka po prostu. A szkoda. Już zacząłem się cieszyć. Dobra, ostatni. Hmm. O. Też spoko. Może jakaś lepsza animacja. Nie, też nie.
Screen break. O, podwójny. L R-ka. Nie ta, co trzeba. Serio? No dobra. I co? Przekręcimy tu jeszcze raz. Tylko zrobimy taki myk. Znów. Mimo że to nie pomogło. No gdzie jest Zeno? Gdzie jest Zeno? Też słaba animacja. No spoko, Trunksa mam. No. Spodziewałem się, że nie będzie ciekawie. O, Trunks i Mai. Ale to też chyba nie jest gwarantowana karta, tylko jakaś L R-ka. Co, jakie słabe animacje. O, tego Vegety nie miałem. Na sto procent. No to jakiś plus jest. Dobra. Lecimy dalej. Zeno. Fusion. Blue znowu. Ojej. L R-ka tylko jaka? Tego Goku też nie miałem. Pamiętam, że jak wyszedł, bardzo go chciałem, więc spoko. No okej, ostatni robimy. Mhm. No dalej nic nie przeszło z tymi animacjami niestety.
Tak sobie. O, no powiem wam, że grubo. Tak czułem, miałem takie przeczucie. Dobra, przechodzimy tutaj. Ten gol, jak sobie go oglądałem, to bardzo mi się podoba. Statystyki. O, w sumie tego też nie mam. A reszta to tutaj chyba jest dobra, nie przyciągamy. Zrobimy to, co nie pomaga. Może chociaż on będzie chciał skoczyć. Rainbow. Te animacje jakoś mnie nie przekonują. Czy to jest S S J dwa? Nic, nic dalej nie podleciliśmy? Ale marne summony. <laughs> Serio szczęście wykorzystane. No super. No nie no, serio, zdecydowanie to nie jest ten dzień. Fusion będzie czy nie? Nie. O matko, dramat. Screen break? No tak. No. Nie wygląda to w ogóle ani trochę dobrze.
W ogóle nie podoba mi się to, że te banery jakoś teraz wychodzą w nocy. Czwarta, piąta. Zawsze to jakoś ciekawiej wychodziło. Dobra, jeszcze raz obkręcimy. I chyba trzeba kończyć, bo to nie jest ten dzień.
これで終わりだ。
No, może być. Mam już, ale chyba nie na stówę. A to całkiem dobra postać jest, więc dużo kategorii, nie? No Fusion dużo, tylko to nic nie daje. Serio? No to teraz to już będzie na stówę raczej. No nie chcą dać nic ciekawego.
近場近だ。
I teraz jest pytanie, czy szarpać dalej te kamienie, które zostały, czy najpierw zrobić te tikety? W sumie tam są trzy summony. No, przydałoby się trafić chociaż jednego. To potem by się skupił na pozostałym banerze. Hm. Jak widać, nie mamy tej przyjemności. Dobra, ostatni. Dobra, teraz wejdzie Zeno. Teraz nie wejdzie Zeno. To teraz wejdzie Whis. Zgarnijmy Broliego i kończymy. Nic z tych rzeczy. <laughs> No dramat. Serio, te summony dramatyczne były. Dobra, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wy mieliście więcej szczęścia, bo to źle wygląda. Trzeba to kończyć. Cześć, do następnego.